Zaznajomimy się z tematem, o co chodzi z tym rzuć szkołę, weź kredyt i wybuduj bliźniaka. No ja na początku nie wiedziałem, o co chodzi, ale teraz już wiem, o co chodzi. Otóż ten pan na zdjęciu stwierdził, że generalnie to sobie wymyśli pomysł na biznes. Jego biznesplan wygląda w taki następujący sposób, że napisał książkę Umysł milionera, Droga do wolności finansowej, właśnie taką książkę.
Kupiłbym ziemię za 100 tysięcy złotych i za 400 zbudował bliźniaka do stanu surowego, zamkniętego albo otwartego, w zależności jak to wyjdzie z sianem. Przy dobrych wiatrach 600 tysięcy do wyciągnięcia. A jak pozyskać kredyty? Umysł milionera. <laughs>
Dobra, tak będąc całkowicie szczerym, ja sobie myślałem, że tutaj wszyscy sobie robią jaja dookoła i ja po prostu jestem jakimś boomerem i nie rozumiem, o co chodzi z tym rzuć kołę, weź kredyt i zostań milionerem. Trzeba być totalnym debilem, żeby uwierzyć w te rady wątpliwej jakości. To lepiej sobie już wziąć, kupić Fiata Ducato za 5000, wyciąć na środku dziurę do srania i wyjdziesz na tym 10 tysięcy razy lepiej jak słuchanie tego człowieka tutaj. Dochodzę do wniosku, że chyba ja też zacznę pisać książki, bo ja przecież też rzuciłem szkołę, też wziąłem kredyt, no i skończyłem z Ducato za 5000. Co prawda nie mam w nim wyciętej dziury tak do srania, no ale w sumie zamontuję sobie tam głośnik JBL z Morele. Kurczę, wezmę tam jakiego laptopa włączę, żeby być gamingowo, zrobię jakieś LEDy, tuteges. Co, high life, jest willa i normalnie ja biorę się za pisanie książki, także jak coś, no to wiecie, możecie zamówić na hwdpjpgmd.com, elo.